Oczywiście trzyma mnie w dupie tak samo jak ty, kamerkę.
Oho.
A to już w dupie? No to nie wiem, co ona nagrywa. W takim razie w ogóle już nic nie nagrywa.
No słuchaj, znając panią Julię, chyba możesz się domyśleć.
No mi się wydaje, że nagrywa tam bardzo, no. Ale filmy, ja pierdolę. Od wewnątrz możesz oglądać, rozumiesz to?
Ostatnio mi kolega w kasynie włożył.
To się nazywa dopiero POV.
<laughs> Co włożył?
Matko, co?
Ej, ale wiecie co?
Współczuję koledze.
Czekaj, co?
Wiecie co? Wiecie co? Ja to mam jednak talent. Wiecie, jak dobrze mi idzie zbieranie pięciozłotówek dzipką?
O matko.
Ja pierdolę, nie chciałem tego słyszeć.
Ja... Nie, zaraz sztywna seta leci, nie? Mi się wydaje.
Chyba wydaje mi się, że tutaj 80 to jest bardzo dobry pomysł. A pani tutaj gdzie się wybiera, że tak ubrana?
Nie no, bez prokuratora to nie mogę, ale...
Mm.
Wszystko jasne.
Nie, no generalnie no. To są...
Dobra, ja biorę panią pod pachę.
Ja mieszkam w Teksasie. Ja jestem Texas Golden Girl.
No to pozdro, to walony ten Teksas.
Na Broadwayu, nie?
Tylko wiesz, ty będzie najpierw będzie musiała się tam wyszorować troszeczkę. Zanim ja ci tam...
Tym,
Zawsze
Wiesz, wiesz.
kurwa, kanonem wodnym ją spryskają.
możesz jej pomóc, nie? To będzie tak, wiesz.
Ja już cię wyszoruję, ja już tam cię wyszoruję, kurwa.
<laughs>
Pumeksem po tej piździe przejadę, kurwa. Wszystkie, kurwa, strupy zajdą.
Czy ty obrażasz moją pipi?
O Jezu.
No i ono to jest ewidentnie obrażanie mnie.
Nie, nie, co ja słyszę.
Chodź i pokaż mi swoją legitymację. W ogóle proszę mi się tu wszyscy
O Jezu, myślałam, że coś innego już ma
Numer
wylegitymować.
pokazywać, aż
Ja
odjazdu.
się kurwa przestraszyłam.
myślałem o czymś innym.
No ja też myślałam. Jezu, aż mi się wystraszyła już.
Zapomnij jeszcze numeru René podać, żeby pani wiedziała, do kogo się odezwać, jak odsiedzi wyrok.
Panie policjancie, bo ja tak mam rękę na pana kluczu i tak czuję, że coś tam tak urosło, jakiś placek trochę.
Pani policjantko,
Nie
Ale to bardziej
zapnij
wiem.
taki croissant, ale taki.
kajdanki.
Zadławiłem się chipsem prawie.
Taki croissant.
Nikt z nas, tylko pani.
Nie martw się o rewolwer, ja ci mogę lufę wsadzić.
<laughs> Ja.
<laughs> Ja pierdolę.
No tak średnio.
Ja sunę.
A mi się wydaje, że pani by się podobało.
Stój na miejscu, nie ruszaj się.
A mi się też wydaje, że by się podobało.
Ej, powiem wam szczerze, że to nie jest dla mnie takie przyjemne. Tak z głębi,
Nie, mi się wydaje, że jednak tak.
tak z głębi serca i jęczenie nie jest dla mnie przyjemne. No naprawdę to.
Tylko...
No ja nie wiem, czy to jest z głębi serca, czy czegoś innego, ale dobra.
Tylko wiesz, ty będzie najpierw będzie musiała